Słuchaj, nie ma tu miejsca na delikatność. Niektóre ostrzeżenia przychodzą jak grom z jasnego nieba, ale te najważniejsze, najbardziej przerażające pojawiają się w absolutnej ciszy i ze łzami. To, co wydarzyło się ostatnio w Medjugorje, nie miało nic wspólnego z widowiskiem, które przyciąga tłumy. Nie było huku, nie było światła, była za to powaga, subtelność i coś, co cię przeszywa aż do kości. I wiesz co? W samym centrum tego wszystkiego pojawia się Polska. Tak, dokładnie nasz kraj. To nie są bajki z gazet, które można zignorować. To jest szept, taki prawdziwy duchowy szept, skierowany do tych, którzy jeszcze potrafią słuchać swoim sercem, a nie tylko oczami i uszami. Jeśli myślisz, że to kolejna opowieść dla dzieci, lepiej się przygotuj, bo to ostrzeżenie jest inne niż wszystko, co słyszałeś do tej pory. W 1981 roku w zapomnianej przez świat wiosce Medjugorje sześciu młodych ludzi powiedziało coś, co na zawsze zmieniło ich życie i życie setek tysięcy innych. Twierdzili, że zobaczyli Matkę Bożą, nie jakąś ulotną wizję, nie zbiorową halucynację. Powiedzieli, że była obecna żywa, realna, mówiąca do nich jak matka, która patrzy prosto w serce. Ale to, co najbardziej szokuje, to fakt, że te objawienia się nie skończyły. One trwają. Przez całe dekady, dzień po dniu, miesiąc po miesiącu. I nie mówimy tu o jednorazowym wydarzeniu, jak w Fatimie czy Lourdes. Tam wszystko miało początek i koniec. A tu? Tu niebo nadal przemawia. Bez blichtru, bez rozgłosu, ale z coraz większym naciskiem, jakby czas się kończył, a świat wciąż spał. Kościół, jak to Kościół, ostrożny, roztropny. Przez lata prowadził badania, śledził wszystko w ciszy. I chociaż oficjalnego stempla nadprzyrodzoności nie przybito, Watykan uznał jedno: Medjugorje ma ogromne znaczenie duszpasterskie. Od 2019 roku pielgrzymki są tam oficjalnie dozwolone. Kardynałowie i biskupi zaczęli przyjeżdżać, a spowiedzi nawrócenia, duchowe uzdrowienia dzieją się tam w liczbie, której nie da się zignorować. Za tym wszystkim stoi coś więcej niż tylko ciekawość. To miejsce nie oferuje pocieszenia, ono wymaga. Wzywa i to jest najbardziej niepokojące. To, co Matka Boża zaczęła przekazywać w ostatnich orędziach, nie jest kolejnym pobożnym wezwaniem do modlitwy. To coś głębszego. Mówi wprost o czasie oddzielenia. Czasie, który nie przyjdzie z hałasem, ale w milczeniu. To nie będzie coś, co zobaczysz oczami. Ale dusza to poczuje. Jakby powietrze stało się inne, jakby serce nagle wiedziało, że coś się zaczęło.
I właśnie w tym czasie Polska nie pojawia się jako jakaś nagrodzona kraina, błogosławiony azyl, który może spać spokojnie. Nie, Polska to ziemia decyzji. Miejsce, gdzie wszystko się rozstrzyga po cichu, bez kamer, ale bardzo wyraźnie w oczach Boga. To nie jest przywilej, to ogromna odpowiedzialność, bo Matka Boża nie mówi o cudach, które mają nas zadziwiać. Nie chodzi o znaki na niebie, które rozwiążą nasze wątpliwości. Ona mówi o wewnętrznej walce, która już trwa, walce o serce, o sumienie, o wiarę codzienną. Duchowe przebudzenie nie przyjdzie z zewnątrz, ono musi się zacząć w nas i Polska jest jednym z miejsc, gdzie ta walka jest najbardziej wyczuwalna. Jakby niebo patrzyło właśnie tu i czekało. Tu już nie ma miejsca na domysły. Ton orędzi, które przekazuje Matka Boża, zmienił się. Nie jest już tylko matczyny i troskliwy, pojawił się w nim cień pożegnania. W jednym z ostatnich przesłań padły słowa, które ścinają z nóg. Mój czas z wami dobiega końca. To nie brzmi jak coś, co można zlekceważyć. Widząca Mirjana, jedna z tych, którym Matka Boża ukazuje się od początku, powiedziała, że tym razem w słowach Maryi był ciężar, jakiego wcześniej nie czuła. Nie chodziło o zwykłe wezwanie do modlitwy, to było ostrzeżenie, ale nie takie, które krzyczy i straszy. To był ból nieba, które widzi, że ludzie nie słuchają, nie odpowiadają, że serca są puste, a pycha zagłusza głos Boga. I to właśnie ten brak odpowiedzi, nie bunt, nie grzech, ale obojętność jest największym dramatem. Maryja nie zapowiada żadnej kary. Ona pokazuje, co się dzieje, gdy serce przestaje reagować, kiedy dusza milknie, bo wszystko stało się rutyną. A wtedy konsekwencje przychodzą same, nie jako wyrok, ale jako naturalny owoc duchowego zaniedbania. To nie jest opowieść z dawnych czasów. To się dzieje teraz. I każdy, kto jeszcze słucha, musi zrozumieć, to nie Matka Boża się oddala, to my zamykamy serca. Od ponad 40 lat tysiące Polaków jadą do Medjugorje. I to nie są wycieczki dla ciekawskich, to są pielgrzymki pełne bólu, wiary i nadziei. I chociaż Maryja nie zawsze mówi wprost, to wielokrotnie wspominała o narodzie, który przeszedł przez cierpienie, ale nie zatracił ducha. Nie zapomniał, kim jest i kto go prowadził. To nie przypadek, to nie emocje. Nawet Jan Paweł II, człowiek, który wiedział więcej niż mówił, uznawał Medjugorje za duchową kontynuację Fatimy. W jego oczach Polska nie była tylko krajem na mapie. Była światłem, które jeszcze teli się w Europie pogrążonej w ciemności. Ale, i to jest kluczowe, Polska nie została wyróżniona dlatego, że jest lepsza.
Nie dlatego, że ma jakąś specjalną pozycję, nie. Została wezwana do misji. Duchowej misji, która wymaga czujności, wytrwałości i odwagi. To jest brzemię, a nie nagroda. To nie jest tytuł do dumy, tylko zadanie, które może kosztować wszystko. Maryja patrzy na Polskę nie jak na bohatera, ale jak na dziecko, które wciąż klęka. I dlatego właśnie od nas oczekuje więcej. Matka Boża powiedziała wprost, nadszedł czas oddzielenia. Ale to nie jest coś, co zobaczysz w telewizji. Tu nie chodzi o konflikty zbrojne, o polityczne granice, o to, kto ma władzę. Nie, to podział duchowy. Cichy, ale drastyczny. Światło i ciemność zaczynają się rozchodzić jak olej od wody i nie ma już miejsca pośrodku. Maryja nie używała wielkich słów, nie opisywała katastrof. Ona mówiła tylko, że nadchodzi moment, w którym wszystko zostanie podzielone według serca, a nie według narodowości. To, czy jesteś Polakiem, Niemcem, Francuzem, to nie będzie miało znaczenia. Liczyć się będzie tylko to, komu naprawdę służysz. I wiesz co? To już się dzieje. W Polsce, w rodzinach, które przestały się wspólnie modlić, w szkołach, gdzie Bóg stał się niewygodnym tematem, w kościołach, gdzie prawda przestaje być głoszona, bo może kogoś urazić. Rozdarcie już jest między nami. To nie przyszłość, to teraźniejszość. Czas neutralności się skończył. Trzeba wybrać stronę. I każdy, kto jeszcze klęka, musi to zrobić świadomie, zanim cisza stanie się nie do zniesienia. Znaki są już tu. Nie musimy na nie czekać. One już się objawiają, jeden po drugim. Ale problem w tym, że wielu ludzi ich nie zauważa, bo czeka na coś spektakularnego. Tymczasem Matka Boża pokazuje je w ciszy, w codzienności i to właśnie czyni je tak niepokojącymi. Pierwszy znak to zmęczenie duszy. To uczucie, że wszystko traci sens, że nie ma radości, mimo że pozornie mamy wszystko. To nie depresja, to pustka duchowa, jakby coś zostało wyciągnięte z wnętrza człowieka, a on nawet tego nie zauważył. Drugi znak – podział w rodzinach. Rodzice i dzieci żyją obok siebie, ale jakby w innych światach. Matki modlą się samotnie, dzieci błąkają się po ciemności, ojcowie coraz częściej odchodzą duchowo, nawet jeśli fizycznie są obecni. Domy się rozpadają, nie przez zdrady, ale przez brak Boga. Trzeci znak, ten dopiero nadejdzie. Matka Boża zapowiedziała coś, co pojawi się na niebie. Coś, czego nie stworzy człowiek. Coś, co wszyscy zobaczą, ale i to kluczowe, to nie będzie znak zbawczy. To będzie potwierdzenie. Dowód, że wszystko, co mówiła wcześniej, było prawdą.
dla wielu będzie już za późno. Bo czas na decyzję jest teraz, nie wtedy, kiedy znak się pojawi. Czwarty znak – oczyszczenie sprawiedliwych. I to jest najbardziej bolesne. To nie będzie kara, to nie będzie odpłata, to będzie próba dla tych, którzy kochają Boga. Utrata, upokorzenie, samotność. Nie dlatego, że zawinili, ale dlatego, że mają misję, mają być świadkami, mają być tym światłem, które nie zgaśnie, kiedy przyjdzie ciemność. A Maryja powiedziała jedno zdanie, które niesie zarówno przerażenie, jak i nadzieję. Zostaniecie poddani próbie, ale nie bójcie się, jeśli jesteście ze mną. To nie jest groźba, to nie jest kara, to jest wezwanie i ono dotyczy każdego, kto jeszcze ma odwagę wierzyć. To nie jest walka, którą zobaczysz w wiadomościach. Nie chodzi tu o politykę, władzę, granice czy hasła. To jest wojna duchowa. I Polska, tak, nasz kraj, stała się jej polem bitwy. Ale co najgorsze? W tej bitwie wróg nie stoi naprzeciwko w mundurze. On jest obok, czasem w rodzinie, czasem w kościele, czasem w tobie. Dziś w Polsce żyją dwa światy obok siebie. Jeden, który czuwa, modli się, szuka Boga nawet po omacku, i drugi, który wszystko wyśmiewa, wszystko kwestionuje, wszystko spłyca. Jeden idzie na kolanach, drugi siedzi z założonymi rękami. Jeden płacze w ciszy, drugi śmieje się w tłumie. Ale Matka Boża powiedziała jasno, czas pozorów się skończył. Nie będzie już można udawać. Nie da się siedzieć okrakiem, albo jesteś z Bogiem, albo jesteś przeciwko Niemu. I to właśnie teraz zaczną być widoczni ci, którzy naprawdę trwają przy Bogu. Nie ci, którzy mają krzyż na szyi, ale ci, którzy niosą go w sercu. Nie ci, którzy recytują modlitwy z pamięci, ale ci, którzy modlą się z głodu duszy. To nie jest teoria, to się dzieje. I każdy z nas jest właśnie teraz w środku tej walki. Czy tego chce, czy nie. W obliczu tego wszystkiego, co już się dzieje, Matka Boża nie zostawiła nas z pustymi rękami. Dała cztery prośby. Cztery konkretne rzeczy, które, jeśli potraktujemy poważnie, mogą być planem duchowego przetrwania. Nie teoretycznym, realnym. Po pierwsze różaniec, ale nie jako codzienna formalność, którą odklepujemy ze zmęczenia. Nie jako zdrowaśki w pośpiechu. Różaniec ma być mieczem, bronią, którą walczymy z ciemnością. Dzięki niemu, powiedziała Maryja, pokonacie ciemność, która już otacza wasze domy. To nie jest przesada, to rzeczywistość, którą już czuć. Po drugie post. 2 razy w tygodniu, jeśli możesz, o chlebie i wodzie. Ale nie jako dieta, nie jako pokuta z dawnych wieków. Post ma być tarczą. Maryja mówi wprost. Ciało musi poczuć głód, jaki dusza czuje względem Boga. Tam, gdzie jest prawdziwy post, tam pojawia się ochrona. Niewidzialna, ale bardzo realna. Po trzecie spowiedź regularna, comiesięczna. Nie wtedy, kiedy coś się zawali, ale zanim to się stanie.
Nie zostawiajcie na jutro tego, co zatruwa was już dziś, powiedziała. Każda spowiedź to światło, każde oczyszczone serce to mały płomień, który oddala sąd. I po czwarte, pojednanie. Nie możesz modlić się szczerze, jeśli nienawidzisz. Nie możesz pościć, jeśli w sercu trzymasz urazę. Pojednanie to fundament oporu, tak Maryja to nazwała. A my, jako naród pełen ran i podziałów, musimy na nowo nauczyć się kochać i przebaczać. Te cztery rzeczy nie są trudne, nie są wygórowane, ale są wymagające, są konkretne i mogą wszystko odmienić, jeśli potraktujemy je poważnie. To wszystko prowadzi do jednego punktu, do decyzji. Polska, nasza Polska może stać się ołtarzem duchowego oporu, miejscem, gdzie wiara stanie prosto mimo nacisku. Ale może też stać się lustrem zapomnienia, w którym odbije się to, że usłyszeliśmy i zlekceważyliśmy. Maryja nie przyszła szukać doskonałych ludzi. Nie wymaga perfekcji. Przyszła do tych, którzy są wytrwali, do tych, którzy mimo upadków wstają, którzy choć zmęczeni, nie odpuszczają. Do tych, którzy nie potrzebują fanfar, żeby uklęknąć w ciszy. I powiedziała coś, czego nie można przeoczyć. Ten naród, nasz naród, zostanie nawiedzony. Nie po to, żeby go chwalić, ale po to, żeby pokazać, kto naprawdę trwa, kto ma w sobie ogień, a kto tylko popiół. Bo największym zagrożeniem nie jest już prześladowanie. Największym zagrożeniem jest to, co wdziera się po cichu. Obojętność, zmęczenie, rutyna, ucieczka w byle jakość. To ono zabija ducha i to ono może pogrzebać to, co jeszcze żyje. Ale jeszcze jest czas. Niedużo, nie wieczność. Czas ostatnich minut. I to może być nasza ostatnia szansa, żeby odpowiedzieć. Więc proszę cię, nie czekaj, aż niebo zamilknie. Odpowiedz teraz. Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.